Od spotkania ze mną oddziela cię nie czas, ale stan twojego rozwoju. Zabiorę cię, gdy osiągniesz maksimum. Będziesz bezdomna, jak ja byłem bezdomny i samotny. Ale to właśnie będzie twoją radością i twoim błogosławieństwem. Tak nieoczekiwanie dałeś mi łaskę doznania Twej miłującej potęgi. Nie potrafię wyrazić słodyczy Twej bliskości, Panie mój i Boże. Nie ma nic, tylko łomot własnego serca i przenikająca wszystko słodycz. Powinnam być teraz na kolanach przed Tobą i płakać ze szczęścia, a tkwię w bezruchu. Ochraniam Cię przed budzeniem sensacji. Bezruch zewnętrzny ułatwia działanie ognia mojej miłości. Możesz nadal trwać i płonąć. Bądź wierna powołaniu, jakie Ci dałem. Wielkie jest, choć tak niezauważalne w oczach świata. Noś je w sercu, to mój ogień oczyszczający wielu, a spalający Ciebie. Bądź jak świeca, która spala się, by dać światło innym. Pal się na ołtarzu mojej miłości za wielu. Niech wypełniają się nasze zaślubiny ku chwale Ojca. Z księgi proroka Ezechiela. Związałem się z Tobą przysięgą i wszedłem z Tobą w przymierze, wyrocznia Pana Boga. Stałaś się moją. Jak odpowiadać na zbytnią ciekawość ludzi? Milczeniem lub zmianą tematu. W żadnym wypadku nie należy mówić nieprawdy. Prawdomówność nie polega na mówieniu wszystkiego, ale na mówieniu prawdy tyle i tam, gdzie trzeba.
Powinna się więc łączyć z roztropnością. Nie należy zaspokajać wścibskości. Spójrz na moją matkę. Wiele wiedziała i wiele przeżywała, ale rozważała i zachowywała to w swoim sercu. Bądź podobna do niej. Słowami i mową trzeba posługiwać się oszczędnie i rozsądnie. Powściągliwość i umiar to duże zalety. Każdy potrzebuje wsparcia, aby trwać, przyjmować i poddać się przemianie, jaką w nim czynię. Módl się za wielu. Twoja modlitwa ma moc, gdy jest żarliwa. Proś Matkę Najświętszą, by strzegła i aniołów, by słyszalne były ich natchnienia w sercach i umysłach, by przeradzały się w czyny. Módl się zarówno za tych, którzy żyją w świetle, jak i za tych, którzy gubią się w ciemności. Modlitwa jest jak tlen, od którego zależy życie. Z drugiego listu do Tymoteusza. Ty zaś czuwaj we wszystkim, znoś trudy, wykonaj dzieło ewangelisty, spełnij swe posługiwanie.